Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan bronisław Komorowski.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Przewodniczący, wszyscy przedstawiciele władzy samorządowej, administracyjnej, państwowej, wszyscy Szanowni Państwo, witam i chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj do Szamocina właśnie w Dniu Samorządu Polskiego. Bo i Szamocin dla mnie był jednym z pierwszych miejsc, które mogłem obserwować, jak się zmieniają, może jakie mają aspiracje, aby lepiej funkcjonować po wprowadzeniu reformy samorządowej w dziewięćdziesiątym roku. To było chyba pierwsze miasto, pierwsza gmina, które, tak powiem, dogłębnie mogłem poznać za przyczyną Adama Szejnfelda, ówczesnego burmistrza, poznać w czasie już objęcia tutaj, objęcia funkcji reprezentanta tamtego ówczesnego województwa pilskiego, gdy zostałem w dziewięćdziesiątym trzecim roku wybrany w tych wyborach parlamentarnych. Pamiętam różne fragmenty tej wizyty, pamiętam spotkanie, to się chyba nazywało gdzieś tam Cygański Dół? Cygańskie Doły, Cygańskie Doły. Pamiętam także spotkanie pod pomnikiem Powstania Wielkopolskiego i wtedy sobie myślałem, że coś zaczyna się dziać szczególnie dobrego w Polsce w różnych ważnych dziedzinach. Zarówno w dziedzinie przywracania pamięci narodowej, tradycji właśnie związanej tutaj z Powstaniem Wielkopolskim, które przecież nie zawsze było doceniane, nie zawsze było podkreślane jego znaczenie dla Polski, dla Polski wolnej, niepodległej. Myślałem sobie, że to nie jest źle, jeżeli w takim wymiarze lokalnych inicjatyw pojawiają się także w okresie trudnym, bo przecież to było tuż po bankructwie systemu gospodarczego P R L-u. Że nie jest źle, jeżeli już w tak trudnym okresie pojawiają się inicjatywy, aby przywrócić świetność tradycji i pełną wiedzę i przeżycie dla historii. I drugim takim wrażeniem, które wyrobiło na mnie zrobił Szamocin, to było to występ, występ chóru. To chyba jest ten sam chór, no lekko odmłodzony, to od razu Państwu powiem, lekko odmłodzony, a więc widać, że i sprawy pod tym względem też idą dobrze.
Ale zrobił na mnie wrażenie ogromne ten występ. No bo to świadczyło, tak duży chór śpiewający, to dla mnie oczywiście jest potwierdzenie mojej głębokiej wiedzy o tym, że Wielkopolska to jest to zagłębie myślenia obywatelskiego, myślenia społecznego, wspólnej umiejętności organizowania pracy i aspiracji społeczności lokalnych. Ale to było widać, że ten duży chór, no to jest w jakiejś mierze symbol zmian zachodzących właśnie na rzecz budowania takiej dumy lokalnej. Cieszę się więc, że mogę ten sam chór dzisiaj nie tylko obejrzeć, mam nadzieję, że także da się usłyszeć. Dlaczego o tym mówię? Proszę Państwa, dlatego, że chciałem powiedzieć, że reforma samorządowa w Polsce udała się w pełni, przyniosła same dobre owoce. Bo oczywiście mają samorządy swoje kłopoty, to o czym wspominał pan przewodniczący, ale samorządy mają przede wszystkim swoją, mój, swój gigantyczny udział w sukcesie Polski jako całości. Chcę Państwu powiedzieć o zjawisku, które jest warte refleksji głębszej. No, jest taki jeden kraj na świecie, który mierzy postęp nie poprzez badanie produktu krajowego brutto przypadającego na głowę mieszkańca, tylko poprzez badanie poziomu szczęścia obywateli. To jest Butan, gdzieś, prawda, tam w Himalajach. Nie wiem, jak im to wychodzi, jak oni to liczą, ale tak mniej więcej liczą. I proszę Państwa, są takie badania w Polsce, które też pozwalają na zbadanie tego, na ile my jesteśmy zadowoleni. Jeśli nie w pełni szczęśliwi, na ile akceptujemy świat wokół nas, na ile akceptujemy samych siebie. Poprosiłem niedawno o zrobienie takich badań porównawczych między latami właśnie dziewięćdziesiątymi, o ile pamiętam, dziewięćdziesiątym czwartym, a rokiem dwa tysiące dwunastym. I przy wszystkich polskich kłopotach, przy wszystkich polskich problemach, różnych, czasami nawet dramatycznych, proszę sobie wyobrazić, że od roku dziewięćdziesiątego czwartego do dwa tysiące dwunastego poziom zadowolenia z własnego życia Polaków zwiększył się z pięćdziesięciu, o ile mnie pamięć nie myli, dwóch procent do siedemdziesięciu paru. To znaczy, że Polacy oceniają swoje życie generalnie dobrze, swoją pracę, swoją rodzinę, nawet zaczęli uważać, że lepiej są zdrowsi. Nie mówię o służbie zdrowia, o własnym zdrowiu. Ale drugim takim parametrem stopnia zadowolenia było, jest badanie, na ile oceniają, że dobrze się żyje w ich własnej miejscowości. I otóż wyniki są podobne. Wzrosło do sześćdziesięciu paru procent wysoka ocena i zadowolenia z własnej miejscowości, z własnej gminy, z własnego miasteczka czy miasta.
Nasz, to jest zasługa właśnie samorządowców, reformy samorządowej. Nasz polski problem polega na tym, że ten poziom zadowolenia z własnego życia, z własnej miejscowości nie sumuje się w skali kraju. Bo wydawałoby się, że poziom akceptacji dokonań Polski, swoich własnych, też powinien być gdzieś na poziomie siedemdziesięciu pięciu czy czterech w skali całego kraju. Gdyby się sumowały zadowolenia Polaków z własnego życia i z własnej gminy, a się nie sumuje. Jest o wiele niższy na poziomie centralnym. Warto się nad tym zastanawiać, warto myśleć, jak to zmienić. Na pewno jednym ze sposobów zbudowania zadowolenia i akceptacji Polski jest pokazanie właśnie tej miejscowości. Tych miejscowości, które są akceptowane przez Polaków, są oceniane jako coraz lepsze miejsca życia, coraz ciekawsze, coraz dające większe szanse na zrealizowanie różnorakich aspiracji. To jest wielka zasługa, także wielkie wyzwanie stojące przed samorządem polskim. Chciałem Państwu w związku z tym życzyć wszystkim samorządowcom tu w Szamocinie, gdzie także widać, jak wiele zmieniło się na dobre. Jak wiele się udało zrobić dzięki kreatywności, ale i dzięki mechanizmom, które władzy i odpowiedzialności, która przypadła samorządom, gdzie widać, jak dobrze idą sprawy polskie, nie bez, bez kłopotów, właśnie poprzez kłopoty. Idą w dobrą stronę. Chcę życzyć konsekwencji dalszej pracy i dalszej satysfakcji zmienienia wielkiej ojczyzny, tej, co to nie zginie, i zmieniania tej małej ojczyzny i tej najmniejszej we własnej rodzinie, zmieniania na lepsze. Chcę życzyć satysfakcji i sukcesu. A Szamocinowi serdecznie dziękuję za wszystkie miłe spotkania, wszystkie miłe wspomnienia. I chcę oczywiście powiedzieć, że jest mi niesłychanie miło, że mogę przyjechać dzisiaj w roli, pełniąc funkcję prezydenta Polski, żeby te słowa o dokonaniach małych ojczyzn, dokonania właśnie poprzez działanie samorządu wypowiedzieć tu, w Szamocinie, gdzie po raz pierwszy zobaczyłem zainteresowanie, jak ta reforma samorządowa zaczyna działać w praktyce. Żałuję, że w mojej całej karierze politycznej nie miałem nigdy fragmentu zaangażowania w samorządzie. No bo mnie premier Mazowiecki wysłał do wojska, potem byłem już w parlamencie i w rządzie, a teraz jestem prezydentem. Żałuję, bo to według mnie jest bardzo ważne, ciekawe doświadczenie dotknięcia takiej sytuacji, w której można wiele zrobić i być codziennie praktycznie weryfikowanym i ocenianym przez współobywateli.
Więc to zazdroszczę, podziwiam, ale i serdecznie życzę dalszego wysiłku i satysfakcji. A moim marzeniem jest to, żeby ten poziom zadowolenia z samego siebie, akceptacji własnego życia, akceptacji własnej gminy, własnej miejscowości jednak się w końcu w Polsce sumował także na poziomie centralnym. Serdecznie dziękuję.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski.